Zagraniczne koncepty, które chcą wejść do Polski i nowe rodzime franczyzy.
O tym w dzisiejszym odcinku Franczyza News.
Nova House to jedna z rodzimych firm, która rozpoczęła budowę sieci franczyzowej. Nova House zajmuje się budową domów pasywnych, które konstruowane są na bazie izobetonu. Jak zapewnia Krzysztof Duda, C E O Nova House, jest to technologia lekka, szybka i energooszczędna. Domy w tej technologii powstają mniej więcej w dwa miesiące. Klient może odebrać dom w stanie deweloperskim, czyli z instalacjami, pompą ciepła, zamontowanym ogrzewaniem podłogowym i rekuperacją, albo wykonany pod klucz. Nova House chce zbudować sieć oddziałów franczyzowych na terenie całego kraju. Franczyzobiorcami mogą zostać właściciele firm budowlanych, ale też osoby, które po prostu dopiero chcą rozpocząć swoją działalność w tej branży. Natomiast franczyzodawca zaznacza, że osoba, która już posiada ekipę budowlaną, zapewne będzie miała łatwiejszy start i szybciej osiągnie sukces. Franczyzobiorcy mają kilka sposobów zarobkowania w ramach współpracy z Nova House. Mogą zdobywać klientów, podpisywać umowy, ale nie realizować budowy domów. Można się też zająć tą drugą częścią, czyli tylko nadzorować realizację zamówień, ale można połączyć też obie te rzeczy, czyli zdobywać klientów, podpisywać umowy i realizować zamówienia, czyli budować domy. No i franczyzodawca zaznacza, że ta trzecia opcja jest najlepsza, najbardziej zyskowna dla franczyzobiorcy. A ile trzeba mieć pieniędzy na start? Franczyzodawca twierdzi, że wystarczy między czterdzieści a sześćdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast co do zarobku, Krzysztof Duda twierdzi, że różnica między sprzedażą a kosztami budowy jednego domu to średnio siedemdziesiąt tysięcy złotych brutto i że franczyzobiorca zachowuje sporą część tej kwoty. Tak realnie to jest między trzydzieści a pięćdziesiąt tysięcy złotych zysku z jednego domu, choć jak zaznacza, to zależy od regionu i organizacji ekipy.
Ja mam newsa o brytyjskiej marce, która chce podbić polski rynek. To The Real Pizza Company. Restauracje tej marki serwują rzemieślniczą pizzę robioną na bazie tradycyjnych receptur i wypiekaną w piecach opalanych drewnem albo gazem. Oprócz rynku brytyjskiego The Real Pizza Company działa też w Indiach, gdzie ma master franczyzobiorcę. W Polsce koncept najchętniej nawiązałby współpracę z osobą, która także chciałaby wykupić licencję master, ale jest też otwarty na współpracę z indywidualnymi franczyzobiorcami. Marka jest skłonna rozpocząć współpracę od otwarcia jednej wzorcowej restauracji. Taki franczyzobiorca Uzyska wyłączność na określonym terenie, a z czasem będzie mógł się ubiegać o master franczyzę. Inwestycja w otwarcie lokalu zaczyna się od pięciuset do siedmiuset tysięcy złotych wraz z zatowarowaniem. Franczyzobiorcy The Real Pizza Company mogą liczyć na kompleksowe wsparcie ze strony centrali, od przygotowania projektu lokalu przez szkolenia personelu, które odbywać się będą w Wielkiej Brytanii, aż po system obsługi zamówień, know-how i strategię marketingową. Za rekrutację franczyzobiorców dla The Real Pizza Company w Polsce odpowiada firma Profit System.
Parki rozrywki Kocham Skakać rozpoczynają właśnie rozwój poprzez franczyzę. Kocham Skakać to przede wszystkim parki trampolin, ale w obiektach marki są też między innymi zjeżdżalnie i tyrolka. Klientami Kocham Skakać są głównie dzieci i młodzież. Kocham Skakać ma obecnie dwa obiekty, jeden w Warszawie, a drugi w Radomiu i dwa kolejne są w realizacji. W sumie franczyzodawca chce mieć mniej więcej w Polsce sieć liczącą około trzydziestu obiektów, pięć sześć własnych, a reszta należącą do franczyzobiorców. Minimalna powierzchnia obiektu to tysiąc metrów kwadratowych. Może to być własny lub wynajęty. Jeśli będzie taka potrzeba, franczyzodawca oferuje pomoc w znalezieniu lokalizacji na park trampolin. Przy takiej powierzchni inwestycja będzie oscylować mniej więcej w okolicach półtora miliona złotych. Czas zwrotu z inwestycji franczyzodawca szacuje na trzydzieści do trzydziestu sześciu miesięcy.
Naprawdę obrodziło nowościami na rynku franczyzowym. Kolejny zagraniczny koncept, który chce wejść do Polski, to szwedzka marka Dreamland. Oferuje ona spersonalizowane akcesoria, na przykład etui, charmsy, biżuterię, ozdoby do torebek czy do telefonów. W sklepach i punktach Dreamland klienci mogą kupić gotowe produkty, ale przede wszystkim mogą zaprojektować i stworzyć własne gadżety, biżuterię, ozdobić ubrania, plecaki czy torebki. Korzystając przy tym z dostępnych na miejscu produktów, takich jak naklejki, przypinki czy koraliki. W sklepach można organizować też urodziny i warsztaty, dzięki czemu mogą być one otwarte także w niedzielę. Główna grupa docelowa Dreamland to osoby młode, nastolatki i starsza młodzież, czyli pokolenie Z i Alfa. W czerwcu został otwarty pierwszy flagowy sklep Dreamland w warszawskiej galerii handlowej Złote Tarasy. Teraz marka szuka franczyzobiorców na terenie całej Polski. Ten biznes sprawdzi się przede wszystkim w dużych miastach, na przykład Krakowie, Wrocławiu czy Trójmieście, ale można otworzyć też sklepik w mniejszym, na przykład turystycznym mieście, w takim miejscu, które przyciąga dużo młodzieży. Dostępne formaty to sklep, wyspa handlowa i display, czyli stand z akcesoriami, na który można wstawić na przykład w już funkcjonującym sklepie albo w centrum rozrywki. Wysokość inwestycji zależy oczywiście od wybranego formatu, ale przy sklepie o minimalnej powierzchni czterdziestu pięciu metrów kwadratowych to będzie kwota około siedmiuset tysięcy złotych, z projektem, wyposażeniem i zatowarowaniem. Franczyzobiorca powinien sam znaleźć lokalizację, natomiast franczyzodawca pomoże wynegocjować dobre warunki najmu, pomoże w przygotowaniu biznesplanu, projektu, zapewni dostawcę mebli, zatowarowanie, szkolenia, system P O S, pomoże zrekrutować personel i zapewni marketingowe wsparcie na otwarcie sklepu.
We franczyzie chce się rozwijać również Akademia Młodych Sportowców. Marka prowadzi multisportowe zajęcia dla dzieci w wieku od drugiego do dwunastego roku życia. Dzieci mają szansę spróbować wielu aktywności na zajęciach Akademii Młodych Sportowców, od koszykówki przez piłkę nożną, unihokeja, po elementy gimnastyki i lekkiej atletyki. Tomasz Prejbusz, współzałożyciel Akademii Sportowców, zwraca jednak uwagę, że w Akademii stawiają nie tylko na sprawność fizyczną, lecz także na wychowanie poprzez sport, czyli uczą współpracy, dążenia do celu, wytrwałości i zasad fair play. Oferta Akademii Młodych Sportowców obejmuje zajęcia pozalekcyjne, treningi sportowe, sportowe półkolonie i także eventy propagujące aktywność fizyczną. Zajęcia prowadzone są w wynajętych obiektach, a dla kogo to biznes? Model franczyzowy Akademii Młodych Sportowców jest przeznaczony zarówno dla osób związanych ze sportem, ale także takich, które po prostu poszukują pomysłu na własny biznes. Franczyzobiorcami mogą zostać nauczyciele wychowania fizycznego, animatorzy, trenerzy sportowi oraz studenci kierunków związanych z wychowaniem fizycznym. Franczyzobiorca może pełnić rolę menadżera, a także trenera w swojej placówce. A ile trzeba zainwestować? Na start potrzeba mieć cztery tysiące złotych, to jest koszt opłaty licencyjnej. Do tego jeszcze trzeba przeznaczyć sześć tysięcy złotych na zakup sprzętu sportowego. Przez pierwsze trzy miesiące działalności franczyzobiorca jest zwolniony z opłaty franczyzowej. Po tym okresie będzie musiał ją uiszczać w wysokości od ośmiuset złotych do tysiąca dwustu złotych netto. Ta wysokość zależy od miasta, w którym franczyzobiorca będzie prowadził zajęcia. Dodatkowo obowiązuje opłata administracyjna w wysokości dwunastu złotych netto od każdego uczestnika zajęć. Według centrali franczyzobiorca, który sam prowadzi zajęcia, może liczyć na zyski już przy grupie dwudziestu uczestników, co w praktyce przekłada się na dwie grupy po dziesięć osób.
Marka Sulaiman Kebab nie jest nowa na rynku franczyzowym, ale za to ma dla franczyzobiorców atrakcyjną promocję. Dzięki niej można zaoszczędzić aż czterdzieści procent na inwestycji, bo właśnie tyle dofinansowania otrzymuje się od centrali. Sulaiman Kebab rozwija sieć mobilnych kebabowni. Standardowy koszt przyczepy gastronomicznej, w której funkcjonuje taka kebabownia, to sto dwadzieścia tysięcy złotych. Dzięki dofinansowaniu od franczyzodawcy Po stronie licencjobiorcy zostaje do zapłaty siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. A i tę kwotę, jak zapewnia centrala, można sfinansować na przykład korzystając z leasingu. Franczyzobiorca otrzymuje w pełni wyposażoną przyczepę ze sprzętem gastronomicznym, obrandowaną i zatowarowaną. Promocja potrwa do końca marca. Sulaiman Kebab szuka do współpracy osób przedsiębiorczych i zaangażowanych. Sieć skupia się głównie na średnich i dużych miastach, ale franczyzodawca zapewnia, że przyczepy dobrze radzą sobie także w mniejszych miejscowościach i na przykład na plenerowych eventach. Centrala pomaga znaleźć i ocenić lokalizację. Wsparcie obejmuje też szkolenia, marketing, logistykę dostaw, systemy operacyjne i stałą opiekę opiekuna franczyzowego. Wielu spośród franczyzobiorców Sulaiman Kebab osobiście pracuje w punktach, zwłaszcza na początku, po to, żeby lepiej poznać ten biznes, ale nie jest to konieczne. Można zatrudnić personel i zarządzać punktem z poziomu właściciela.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych newsów z rynku franczyzy.
Do zobaczenia.